Jakie to wszystko skomplikowane. Przeczytam wam całość. To są trzy takie komentarze od tego samego człowieka, jedno po drugim, a później będę musiał to rozebrać na czynniki pierwsze. Uwaga. Wyszłem z terapii. Było ok z dziewczyną. Po wyjściu od razu. Nie będzie ci przeszkadzało, jak sobie piwko kupię? Teraz pytanie, kto zadał to, to pytanie? Czy to dziewczyna zadała pytanie? Czy chłopakowi nie będzie przeszkadzało, jak piwko sobie kupię? Czy człowiek po terapii? To, to nie jest u, uściśnione tutaj w ogóle, więc nie wiem, ale dobra. Zakładam, że dziewczyna. Że, że dziewczyna, bo tutaj cały ten, ta trylogia spycha, no całość po dziewczynie, nie? Że tak właśnie ja nie chcę, ja nie jestem przeciwko alkoholikowi, ja nie jestem przeciwko autorowi tych komentarzy, tylko zwracam uwagę na zakłamanie, na kuźwa popieprzone hierarchie wartości, na popieprzone w ogóle prawdy, na zakłamania, na, na, na odwracanie kota ogonem w ogóle w obronie swojego ukochanego pijaństwa, nie? Uwaga. Wyszłem z terapii, było ok z dziewczyną, po wyjściu od razu, nie będzie ci przeszkadzało, jak sobie piwko kupię. Teraz tracę rodzinę z osobą, którą kocham i mam syna i nie daję rady już. Nie piję piąty tydzień. Nie ma ukochanej, nie ma syna. Chciałem dać dom, a wyszło jak wyszło. Klękajcie narody, chciałem dać dom, chciałem dać serce, chciałem dać siebie, byłem na terapii, byłem dobry, a ona pierwsze co zapytała, czy może się piwa napić i tutaj już dalej nie ma. Tu już dalej nie ma opowieści, więc najebałem się i waliłem jak gnój, nie? Bo w ogóle mi się to w ogóle nie zgadza. Jeżeli wyszłem z terapii, no to terapia trwa sześć tygodni albo osiem, nie? Więc jak można wyjść z terapii i potem przeżyć tutaj trochę tych ceregieli, które czytam i napisać nie piję piąty tydzień? No to się nie zgadza po prostu, nie? Jeżeli byłem na terapii osiem tygodni i tutaj no musiało ze cztery tygodnie minąć, zanim się ten <clears throat> cały bałagan yy, porobił, no to trzeba napisać nie piję trzy miesiące, nie? Nie piję dwanaście tygodni. To ma sens. Więc tutaj w ogóle, w ogóle nic się nie zgadza i ta, i ta żałosna mina, nie? Chciałem dać dom. Eee, wódki nie dałem, wódkę wziąłem sobie sam, jakoś tak Krawczyk śpiewał, nie? No to nic się nie zgadza, wiecie, bo to jest, to jest wszystko takie jak łatanie domu, nie? Z gliną, ciapanie, tu dziura, zaklei, tu się odklei, tu spadnie, tu wypije, tu nie wypije, tu zepchnie, bo ja nie chciałem, bo ja byłem na terapii, a ona piwo sobie chciała kupić. I oczywiście już jest winna, że sobie piwo kupiłem, no to ja musiałem się napić wtedy, nie? Teraz tracę rodzinę z osobą, którą kocham, mam syna, nie daję już rady, nie daję już rady, absolutnie. Nie piję piąty tydzień, nie ma ukochanej. A gdzie jest i czemu jej nie ma? I to, że ona chciała sobie piwo kupić, no to co z tego? To przecież, jeżeli jesteście w związku, jeżeli byłeś na terapii, jeżeli dostałeś wiedzę, to tak naprawdę, czy będzie ci przeszkadzało, jak sobie piwko kupię? Tak, kochanie, będzie mi przeszkadzało. Jest to dla mnie wyzwalacz i bardzo cię proszę, żebyś w mojej obecności, no, nie piwkowała, ponieważ przynajmniej w początkowym okresie, bo jest to dla mnie wyzwalaczem. No przecież Pan Bóg mi buzię dał, żebym jej używał, nie? Jeżeli coś mi przeszkadza, jeżeli coś mi jest nie po drodze, jeżeli kurna, no, no coś będzie moim wyzwalaczem, no to mówię o tym, nie? Przecież chodzę w miejscach gdzieś tam, w ogóle ja nie chodzę gdzieś, gdzie się pije, ale gdzieś przypadkowo to co Adaś, no z pracy wracam. Z pracy wracam, wsiada kolega, do, podwieziesz mnie do Leicester? No jasne, wsiada, nie? On wsiada, plecak otwiera, pcz, piwo otwiera. Ja zatrzymuję się i mówię, wypierdalaj, nie? No ale, ale dlaczego? No bo ja nie piję. No ale no to nie pij, ale ja sobie wypiję, co ci to takiego? I co takiego ci to przeszkadza? Tak mi to przeszkadza. Więc wybór masz. Albo wysiada piwo, albo wysiadasz ty. Nie ma dyskusji, nie ma pierdolenia. To jest moje życie, moja wolność, moje niepicie, moje zasady. Ja byłem na terapii, ja ustalam zasady, ja nie piję, ja się nie zgadzam, nie? Takie pierdolamenty tutaj, że w ogóle byłem na terapii, dziewczyna niby piwo, teraz już tracę, nie piję piąty tydzień, a ja chciałem jej dać dom, jej nie ma. Bałagan, nie? Normalny bigos. Bigos to wszystko, kiełbacha, miecho, kapusta, to wszystko tak wymieszane w tym życiu jak w bigosie. Nic tu się nie zgadza, nie? Przecież to takie proste zasady są. Takie proste. Wychodzę z terapii, nie piję. Narzeczona nie odchodzi z dzieckiem. Dom jest wspólny, jest rodzina, jest dziecko, można żyć. Ale kombinacje, bo ja chciałem, a ona piwo, ale ja nie chciałem, bo ja piję, a nie piję, ja byłem na terapii, a teraz pięć, pięć tygodni. Terminy się nie zgadzają, czasy się nie zgadzają, więc wiadomo, oczywiste jest, że tu było pite w międzyczasie. Ale to, że było pite, to o tym słowa nie ma, nie? Nie ma słowa o tym, że kurwa było pite po terapii. Żadnej wspominki. Natomiast to, że była terapia, tak. Że chciałem dać dom, tak. Serce chciałem dać, tak. A ona odeszła. Straszne. Okropne. Gdybyś po terapii trwał w trzeźwości, zapewniam, żeby nie odeszła. Wszystkiego najlepszego, ludziska. Trzymajcie się z Panem Bogiem, papa.